Uwaga! Tanie nagrobki kompozytowe kilkukrotnie tańsze od nagrobków kamiennych.
Witamy w kolejnym z odcinków pytań i odpowiedzi nagrobki kompozytowe KOMPOZE.
Jest ze mną Jakub.
I Szymon.
Witamy. Nagrobki kompozytowe są bardzo popularne ostatnio. Co to w ogóle jest ten kompozyt?
Jest to kompozyt aluminiowy typu Dibond, z którego wykonuje się na przykład szyldy na elewacjach, więc jest on odporny, jest znany od lat 80. Są to dwie warstwy aluminium połączone rdzeniem z polietylenu.
Co ważne do dodania, nagrobek jest odporny na warunki atmosferyczne.
Jakie modele dostępne są w naszej ofercie?
Mamy nagrobki pojedyncze, podwójne, urnowe oraz dziecięce, a także nagrobki personalizowane, robione pod konkretny wymiar klienta. A w jakich wzorach występują nasze nagrobki kompozytowe?
Tutaj, jak Państwo widzicie, za mną mamy trzy najpopularniejsze wzory w naszej ofercie. Wzór tak zwany biały marmur, wzór czarny marmur oraz wzór S1, który również bardzo ładnie imituje nam kamień.
Wzór S1.
Na naszej stronie dostępne są również inne modele, w których możemy wykonać dla Państwa nagrobek. Dlaczego klienci mają wybierać nagrobki kompozytowe?
Przede wszystkim są one bardzo, bardzo tanie, około trzykrotnie tańsze od nagrobków kamiennych, natomiast doskonale imitują, dzięki czemu są bardzo ładne i mogą Państwo stworzyć estetyczne miejsce pochówku bliskiej osoby w bardzo niskim koszcie.
Dokładnie. Na cmentarzu nie da się na pierwszy rzut oka rozróżnić różnicy, nie da się zauważyć różnicy pomiędzy nagrobkiem wykonanym z kamienia, a na przykład takim wykonanym z naszego kompozytu.
Bardzo częste pytanie to, czy montujemy nagrobki w całej Polsce?
Tak, zgadza się, można do nas dzwonić, montujemy nagrobki w całej Polsce. Możecie Państwo zapoznać się z naszymi opiniami na naszym profilu w zakładce Opinie. Tutaj po mojej lewej stronie wyświetlą się przykładowe opinie, które można przeczytać o nas w internecie.
Jak można się z nami skontaktować?
Zapraszamy do kontaktu telefonicznego. Można u nas składać zamówienie telefonicznie lub mailowo. Można też do nas przesyłać różnego rodzaju pytania. Na wszystkie postaramy się odpowiedzieć. Numer oraz e-mail wyświetla się właśnie na filmie.
Teraz mamy informacje dla osób bardzo mocno zainteresowanych, także pierwsze pytanie do nas.
Jak w ogóle wygląda proces zamówienia?
On jest bardzo prosty. Przede wszystkim pierwszy etap to jest telefon do naszej firmy, skonsultowanie się, wybór modelu i szczegółów zamówienia. Drugi etap, przesłanie danych do tablicy. Trzeci etap, puszczamy nagrobek na produkcję. Czwarty etap, widzimy się na cmentarzu, montujemy nagrobek i to jest całość, finalizacja. Jak długo trzeba czekać na realizację zamówienia?
Zawsze ustalamy to indywidualnie z klientem w rozmowie telefonicznej, ale zazwyczaj jest to okres do 60 dni.
Czy są potrzebne jakieś dokumenty?
Tak, oczywiście. My musimy mieć dokumenty z cmentarza. Przede wszystkim musi być opłacony plac na cmentarzu, a także musimy mieć pisemną zgodę na wjazd na cmentarz oraz pisemną zgodę na montaż nagrobka. Wszelkie opłaty są po stronie klienta, z tego względu, że każda kancelaria ma troszeczkę inny cennik. Zgodę na wjazd i na montaż wysyłacie Państwo do nas na maila. Jak przygotować podłoże do montażu?
Podłoże oczywiście musi być wyrównane. Jeśli mamy stary nagrobek, trzeba go zdemontować we własnym zakresie, chyba że jest to Łódź i najbliższa okolica. Tutaj oczywiście pomagamy i również świadczymy usługi demontażu starych pomników.
Jeżeli mamy podłoże ziemię, musi być ona wyrównana z gruntem na równo, bez żadnych ram drewnianych, grysu, kopców itd.
Jeśli jest to jakaś wylewka betonowa bądź piwnica lub coś wymurowanego, musi być to równe i wypoziomowane, tak żebyśmy mogli postawić nagrobek właśnie na to podłoże.
Co ważne, my nie robimy żadnych korekt, więc jak Państwo przygotują podłoże, my w taki sposób zamontujemy nasz nagrobek. Przed złożeniem zamówienia kluczowe jest, aby Państwo zapoznali się z naszymi standardowymi modelami, ich wymiarami. Jeżeli nagrobek nie będzie pasował na dane miejsce, należy wtedy zamówić nagrobek indywidualny.
Wszelkie wymiary macie Państwo podane na naszej stronie, która właśnie wyświetla się tutaj.
Jak montowany jest nagrobek kompozytowy?
Montażysta zawsze będąc na miejscu na cmentarzu ocenia podłoże, następnie stosuje jedną z technik. Na przykład montuje nagrobek na specjalne kotwy, które są wpuszczone w ziemię, lub montuje go na kołki, albo przykleja do betonu, do wylewki, jeśli pozwala na to podłoże. Czy jest możliwość ponownego otwarcia nagrobku do pochówku?
Tak, oczywiście. Nagrobek w całości, tworzą jednolitą całość po montażu, w całości podnosimy, przenosimy w inne miejsce, po procesie pochówku stawiamy jeszcze raz i jest zamontowany.
Wykończenie całości nagrobka jest zawsze po stronie klienta. Mam tu na myśli kostkę, płytki, czy na przykład silikon, uszczelnienie tej szpary, która tworzy się między właśnie płytkami a pomnikiem. Z tego względu, że my nagrobek tylko i wyłącznie stawiamy, a Państwo jakby mają dowolność, ponieważ można sobie to wysypać grysem, a można w jakiś inny sposób wokoło estetycznie wykończyć.
W przypadku piwnic kluczowe jest to, że klient zawsze samodzielnie wykańcza piwnicę płytkami, ten beton, żeby nam nie wystawał, płytkami bądź też tynkiem. Z naszej strony to już wszystko. Jeżeli macie Państwo pytania, piszcie do nas, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Ja, Jakub oraz nasi konsultanci. Także pomagamy, dzwońcie, piszcie, co w ogóle sądzicie o takich nagrobkach.
Serdecznie zapraszamy do udostępnienia, do podania dalej naszego filmu, tak jakby, żeby największa ilość osób dowiedziała się o nagrobkach i wiedziała, że jest taka fajna, tania alternatywa na te ciężkie dzisiejsze czasy.
Dokładnie tak. Dziękujemy.